Cześć, mam na imię Łucja, pochodzę z Poznania i mam 13 lat. Nawet nie sądziłam, że trafię tutaj na oddział onkologii w Instytucie Matki i Dziecka w Warszawie. Diagnoza? No, byłam zaskoczona, jak usłyszałam, na co jestem chora i myślałam, że będzie smutno, ponuro i cały czas będę siedziała w pokoju w szpitalu i nie będę miała co robić. Ale tutaj wcale nie jest smutno, bo przychodzi do nas Fundacja Herosi i nawet nie mam czasu myśleć o chorobie. Bawią się z nami, grają w gry, przyprowadzają różnych gości, spędzają z nami bardzo fajnie czas. Jest świetnie. I ty też możesz zostać herosem, przekazując 1,5% podatku na fundację.